Ważne jest to, że ty czujesz energetycznie, co w danej chwili danej istocie jest potrzebne i mimo tego, że objawy mogą być takie same, to tak jakby energetycznie ty wyczuwasz podłoże jej choroby, jej, jej, jej.
Mogę coś dodać? Mam taki dar na to wcielenie, że jak patrzę na człowieka, to wiem, jaki to jest człowiek, co potrzebuje. Czy to jest człowiek związany z duchami, z duchem wewnętrznym, czy z materią, w pracy z dziećmi, czy mam huknąć na tą osobę, czy mam delikatnie, czy mogę, mam taki dar, dzieci to się boją, mówią, czy pani zna nasze myśli? Ja mówię nie. Tak mi dzieci mówią.
No widzisz? No widzisz?
Znaczy ja znam, ja już któraś klasa, klasa mi tak przyszła kiedyś, powiedziała, się zdziwili, mówią, ja nie znam waszych myśli, ja po prostu wiem, co mam powiedzieć.
Czyli uruchamia. No, widzisz? Czyli twoja funkcjonalność też się uruchamia, bo to właśnie na tym polega twoja funkcjonalność. Ty czujesz, co w danym momencie jest co potrzebne. I tutaj ja, akurat ja ci mówiłem na przykładzie ziół, ale to jak widzisz jest na wielu aspektach, że ty po prostu wyczuwasz energetycznie, co jest w danym momencie komu potrzebne.
Patrzę na człowieka, dzisiaj przyszła dziewczynka i zaczęłyśmy rozmawiać właśnie o takich duchowych rzeczach i ona się otworzyła, że zaczęła rozmawiać z bursy, bo ja pracuję z dziećmi artystycznymi. No i patrzę, płaczę i zaczyna, widzę w niej emocje, no to zaczęliśmy o tym, o tamtym, o siamtym, o właśnie energia podąża za uwagą i tak dalej i widziałam, że potrzebne to jest, tak? To jest dzisiejszy, dzisiaj przykład, nie? Sprzed, sprzed, sprzed tego. Także to tak potwierdzam.
No.
Mhm.
Dobrze, Paulinko, czy ty chcesz coś tutaj dodać?
Mm, jedynie co dodam, bo tu, tu już dobrze, fajnie powiedziałeś. Um, oprócz tego jeszcze bardzo często, ty bardzo często lubiłaś pokazywać się w męskiej formie.
Tak, czuję to.
I ty, ty swoją obecnością, nawet nieraz stojąc obok kogoś, miałaś dać mu poczucie bezpieczeństwa, wsparcia, otuchy.
Mhm.
Ty byłaś pewnego rodzaju wsparciem, nie w rodzaju siłowym, ale ty swoją osobą, energią oddziaływałaś na dane istotki, że one nagle spokojniej spały, czy spokojniej się czuły, pewniej się czuły.
Tak, wiem, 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 czuję to. Do tej pory tak, do tej pory tak mam, że jak byłam kiedyś animatorem w oazie, To bardzo potrafiłam ludziom właśnie wspierać. Ludzie przychodzili do mnie porady, różne rzeczy, no w ogóle takie rzeczy.
Mhm.
Potrafiłam doradzić, potrafiłam zauważyć, co jest mu potrzebne i wspierać, bo moją funkcją zawsze teraz jest też wspieranie, że mam tych ludzi wspierać, mam im pomagać, mam być, dlatego jestem nauczycielem.
Mhm. Mhm.
Dwa lata, trzydzieści dwa lata pracy. I po prostu ja to zawsze czułam. Znaczy, nie to, że nauczycielem, bo już zmęczona jestem, już bym chciała co innego robić, ale wiesz, o co chodzi. Ja to czuję, bo ja wiem, o czym ty mówisz. Doskonale to czuję.
Mhm. Super. E, I teraz przez to, że te zmiany wszystkie zachodzą, ty też właśnie już zaczęłaś sama to robić, że zaczynasz też mówić nie tylko programowo, tak jak w szkole, ale właśnie o energiach, o tym wszystkim, co ty się dowiadujesz, zaczynasz przekazywać tą wiedzę, zwłaszcza dzieciom.
Mhm. Tak.
To jest najcenniejsze, bo te dzieci tego potrzebują, bo bardzo często ich rodzice tego nie wiedzą.
Dzieci nie potrafią czuć. Ja y, zaczęłam, na przykład jak omawiam geografię uczę, jak omawiam, to mówię, no słuchajcie, co czujesz, jak jesteś na górze? Nie? Czujesz wiatr.
No, super.
W ten sposób zaczynam i zaczęłam tak robić. Uczę W D Ż-u w tej chwili i, i geografii. I zaczęłam, postawiłam sobie, że zacznę tak. Gdzie mogę, to w ten sposób, żeby one miały wyczucie pewnych rzeczy.
Super. Mhm.
I jeszcze ci powiem przykład, to potwierdzam. Przyszedł do mnie kiedyś uczeń, chyba dziecko indygo, nie wiem, bo dzieci indygo już rozróżniam. I mówi do mnie tak, powiedziałam, wiem, że mogę do pani przyjść, bo pani mi to wyjaśni. Mam energię wody i poruszam wodą. I boję się tego, mama tego nie rozumie, mama też sensytywna. I mówi, co mam z tym zrobić? Ja mówię, ćwiczyć. Masz ćwiczyć.
Super.
Bo jeżeli poruszasz wodą, to znaczy masz taki dar. To teraz musisz go rozwijać. I boję się tego, że i nie bać się.
I nie bać się. Dokładnie.
No ja mu tak powiedziałam. I do dzisiaj pamiętam tę rozmowę.
Możesz jeszcze powiedzieć jedną rzecz.
No to...
Ja też często mówię, jak właśnie rodzice dzwonią, jak właśnie dzieci coś tam zaczynają robić. Jeszcze jedną rzecz, takie porównanie, że tak jak są filmy o superbohaterach, to ty jesteś teraz takim superbohaterem i zawsze co się dzieje, muszą poznać swoją moc, nauczyć się jej.
Mhm. Tak.
Więc to jest teraz twoje zadanie. Ty się uczysz swojej supermocy. I oni wtedy się czują dobrze, no bo o bohaterach, no to znają filmy.
Mhm, mhm.
No i one są super, tak?
Tak, tak.
Później mogą pomagać innym.
Tak.
Więc to też im daje motywację wtedy.
Mhm, mhm, mhm.
To, to działa naj, najlepiej zawsze.
Tak, to dobry przykład. Dziękuję bardzo, bo wtedy byłam nawet nie zaskoczona i to było kilka lat temu i on zniknął, nie pojawił się, nie, w ogóle. On to przyszedł, tylko po to.
Mhm. Ale ty będziesz przyciągać takie dzieci, bo skoro ty to potrafisz, to będziesz przyciągać te dzieci, żeby móc im to przekazać.
Ja takie dzieci widzę, ja czuję takie dzieci od razu. Jak patrzę na dziecko, to ja wiem, że ja mogę to powiedzieć, bo ono wiem, że zrozumie.
Mhm.
Ja tego nie umiem powiedzieć, tak to widzę. I, i tak robię, jak widzę, że to dziecko jakby będzie wiedziało, o co chodzi i będzie czuło, to ja mu to mówię. Dzisiaj coś,
Na przykład jakie ćwiczenia się robi z energią. Na przykład patrzymy, jesteśmy na dworzu, na przykład ćwiczenie takie, nie?
no tego jeszcze nie mówię. Mhm, mhm. Mhm.
I patrzymy w niebo. Jaki kolor ma niebo? No to zazwyczaj niebieski, tak? A teraz zamykamy oczy.
Mhm.
Jaki kolor ma niebo?
<laughs>
Rozumiesz? I zac- dzieci nagle zaczynają mówić fioletowy, zielony, tam przeróżny i super, bardzo dobrze.
Tak. Mhm.
Ale jak to?
Mhm.
Przecież niebo jest niebieskie. Tak, tutaj, tak jak widzisz, jest niebieskie, ale można widzieć inaczej i to też jest super.
Mhm. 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 Mhm.
Rozumiesz? Wtedy uczysz, że nie musi być standardowo.
Tak, rozumiem. Tak, tak. Że drzewo może być zielone, tak jak dzieci rysują, a słońce musi być żółte. I to jest właśnie to, że rozwijasz wtedy czucie.
Dokładnie.
Ja sobie to postanowiłam jako zadanie do końca bycia w szkole. Żeby to...
Dokładnie, tak samo jak na przykład, nie wiem, właśnie powiedziałaś drzewo, tak? Że narysować drzewo, a jak właśnie dookoła, jaką ma energię, tak? Ja, czasami, żeby ja, czasami, żeby nie używać słowa energia, bo dla dzieci to jest dziwne czasami słowo, to jak świeci, bo dla nich to świeci.
Mhm.
Jeżeli zaczynają widzieć, to oni widzą, że to świeci, błyszczy, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli jak świeci, jak błyszczy.
Mhm, mhm.
I one wtedy wiedzą, no bo jak one to chociaż trochę widzą, to dla nich jest to tak, no świeci, błyszczy przecież.
Mhm. Tak, tak, tak.
Tak?
Także ciekawe. No powiem Ci, że tak, no dzisiaj miałam taką właśnie rozmowę i, i Zuśka słuchała w piąte przez dziesiąte. Ona nie wierzy w Boga. A mówię, nie wierz, mówię. Nie musisz wierzyć.
Nie mów.
Mówię, masz, mówię, dziękować.
No.
Masz skierować się do wszechświata, gdzie chcesz. I do przestrzeni serca.
Do własnego serca.
Tak. I, i w ogóle słuchała tak, nie?
I to, co kolejne, kochać siebie. Kochanie siebie. Rodzice tego nie uczą, żeby dziecko kochało siebie i akceptowało.
Nie tak. Uważają to za egoizm. Mm, to prawda.
Nie. Kochać siebie, szanować, to jest najważniejsze. Bo jeżeli kochasz siebie, to nie skrzywdzisz nikogo innego.
Tak. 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 To prawda. To, to przyznaję rację. O mój Boże.
I tak będziesz zmieniać właśnie dzieci. I świat.
Zobaczymy, co, jak, co tam góra mi dalej za, zaszykowała za te trzy lata, ale na razie to jeszcze mam... Uczę dzieci artystyczne. Ja uczę z dziećmi artystycznymi, pracuję w bursie, czyli możesz z nimi porozmawiać, bo jestem wychowawcą.
Mhm.
Masz tam balet, masz, pis-, masz różne instrumenty, masz plastyczne, nie? To są te dzieci.
Mhm.
Małe dzieci idą od czwartej klasy, od dziewięciu lat do bursy, tak? I one same muszą sobie radzić. No to jest w ogóle odlot.
Mhm.
I po prostu te dzieciaczki, no różnie, nie? I te dzieci, no same tego dokonują, to rodzice ich nie zmuszają, to one same chcą. A to jest bursa dla dzieci z całego, z całej Polski, nie? Bo w szkole, no to jak w szkole, wiesz, wiadomo, w każdej szkole jest podobnie. Ale te dzieci są inne, naprawdę inne, zupełnie. One mają inną wrażliwość, ona się różnie przejawia.
Mhm.
Czasami wódeczka, czasami jakiś tam chłopców chodzi, potem im to mija, normalnie dziewczynom, potem no różnie się to przejawia naprawdę, ale ta wrażliwość jest ogromna, ogromna.
Mhm.
To jak się przyjdzie porozmawia, jak się przyjdzie się usiądzie, czasami oni chcą porozmawiać, to, to po prostu szok. No.
Mhm.
No, takie inne ćwiczenie, które też dziećmi nieraz robię, to jest takie, że oprócz tego na przykład jak niebo, tak, wygląda przy zamkniętych oczach, to co słyszysz?
Mhm. Tak. Tak. To słyszysz. Mhm.
Jaką melodię słyszysz, tak?
Mhm.
Bo najpierw dziecko ci powie, ja słyszę samochód, y, tak? Czyli zmysły z- fizyczne. A jaką melodię słyszysz?
A po...
Jakie dźwięki?
Tak, tak, tak. Takie mniejsze dzieci to ładnie to odbierają, chociaż te mniejsze to mają jeszcze...
Tak. Ale tu mówię, tu po prostu będziesz czuła już, jakie pytania zadawać, e, to cię poprowadzi. Tu już będziesz, no to jest tylko jako wskazówki dodatkowe.
Mhm, mhm.
Mm, pięknie, super.
Na pewno będę na czucie zwracać uwagę, bo też wiem, że to jest ważne. No.
Tak, tak. To jest podstawowe wręcz.
Mhm.
Bo dzieci malutkie właśnie czują, a później jest to zabijane, tłamszone, tylko fizyczność.
A potem przez szkołę, przez szkołę, przez rodziców.
Tak.
Szkoła bardzo zabija, muszę wam powiedzieć, bardzo.
Mhm.
Bardzo. Tak jak patrzę przez tyle lat, jak uczę, to jak miałam wychowawstwo, to ja zawsze na czucie zwracałam uwagę i na to, co ta osoba czuje i jak ona to wyraża. I dzieci same se kary dawały i mówiły, to ja zrobię, nie, nie, to za dużo, co se dałeś. Mówię, mniej, tak dużo sobie nie daj, bo on będzie sobie dowali, nie? Bo jak go dobrze poprowadzisz, to dziecko samo sobie powie, co ma, co ma zrobić.
Mhm.
Mhm.
Jesteście niesamowici, muszę wam powiedzieć. Naprawdę. Pięknie się uzupełniacie tak samo, bo to tak jest, no...
Dziękuję.
Trudno mi powiedzieć, ale naprawdę jako osoba taka z zewnątrz, patrząc na was, to i tą miłość waszą widać, i to wewnętrzne czucie siebie widzę, i widzę was, że jedno na drugie jest nastawione, i widzę też takie yy, patrzenie na swoje potrzeby, na takie rzeczy. To widzę, od razu wam to mówię, to widać.
Mhm.
Mhm.
Ja to widzę przynajmniej. To nie jest tak, chociaż Pauliny nie widać, ale widać to po głosie i to nastawienie do innych i to bycie dla ludzi z taką, z taką dusz, miłością i światłem.
Mhm.
To też widzę. To tak się dzielę tym, co ja jestem w stanie widzieć tak na szybko, nie?
Mhm.
Tak to wam powiem, że to widać. Widać to u was.
Dziękujemy Ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
Że niesamowici jesteście.
Bardzo.
Także serdecznie was pozdrawiam. Zostajecie w moim sercu, pamiętajcie. Jest we mnie coś takiego, że też ludzi w sercu mam. I jakby pamiętam. I jakby, no jak góra da i się ułożymy, to w razie czego
Mam do ciebie pytanie, czy ten fragment, o który tyczy się twojej funkcjonalności i później jak opowiadasz właśnie, jak pracujesz z dziećmi, jak cudowne właśnie rzeczy robisz i co możesz jeszcze robić, jakie możliwości, czy to moglibyśmy puścić?
moglibyście.
Super, pięknie.
Dziękuję.
No fajna funkcja, mnie się bardzo podoba.
<laughs> I o to chodzi właśnie, żeby lubić to, co się robi.
<laughs>
No lubię, lubię to, co robię, tak. Lubię to, co robię. Nie, nie, nie robię tego na siłę. I pozdrawiam was naprawdę z serca serdecznie i wysyłam was, wysyłam do was dużo, dużo wszystkiego, co najlepsze.
Wzajemnie.
Dziękujemy ślicznie. Do
Także trzymajcie się,
Pa, pa.
usłyszenia, kochanie.
do usłyszenia. A wyślę film, pamiętam, wyślę wam.
<laughs>
Dobrze.
Film obiecałam.